Cześć, witam Was na kanale Piłkarska 11. Jak widzicie, dzisiaj się nie znajduję w moim studio. Już były dwa takie odcinki, ale znajdowałem się we Francji. Tam było super. A pamiętacie, jak zwiedzałem ten piękny stadion? I właśnie tym zaczniemy dzisiejszy odcinek. Będzie special na jednym z większych stadionów w Polsce. Nie jest to największy, ale nie jest to mały stadion. A o czym w dzisiejszym odcinku i gdzie w ogóle jestem? Jak już mówiłem w poprzednim materiale, znajduję się na obozie piłkarskim. Znajduję się w małej wiosce, miejscowości Gościnie. Jest 20 minut od Kołobrzegu. W dzisiejszym odcinku przede wszystkim porozmawiamy o pozdrowieniach, bo obiecałem, tutaj na obozie się zapisywali do mnie. Również trochę o piłce, przeanalizujemy Ekstraklasę i Premier League. Więc zaczynamy, więc pozdrawiam Dominika, Gierę, Rudka, Lagę, Chudego, Hańcze, Damiana, Czecha, Marcela, Radka, Szymona, Tymona starego sąsiada, Rafała, Bona, Johnny'ego, Nastkę i Monię. Przede wszystkim Monia nam użyczyła telefon, za co serdecznie dziękuję. Brawa. Brawa! Dobra, więc zaczynamy. Wayne Rooney ze Stanów Zjednoczonych przechodzi do Derby County. Będzie pełnił rolę grającego asystenta trenera. Na pewno będzie jeszcze trochę będzie kończył tą karierę i będzie już trochę się ogrywał jako trener. Asystent trenera, bo wiadomo, trenerem od razu nie zostanie. A jak już to jest, i warto powiedzieć, dopiero w styczniu będzie stawiał nogi w Derby, jako już, że tam będzie. Również Polak będzie grał już teraz jest w Derby. Jest to oczywiście Krystian Bielik, który przychodzi z Arsenalu. Na pewno Unai Emery mu nie dawał szans, mimo że, jak mówiłem, Polak miał bardzo dobre Euro U21 i według mnie powinien dostać szansę. Ale według mnie bardzo dobrze. Kwota mówi się około 9 milionów euro. Jeszcze nastąpiła wymiana pomiędzy Manchesterem City a Juventusem. João Cancelo ląduje do Manchesteru City, a Danilo do Juventusu. Uważam, że bardziej na plus wyjdzie to Juventusowi. Przepraszam, bardziej na plus to wyjdzie Manchesterowi City, bo Manchester City tylko dopłacił 30 milionów euro.
Dobra, przejdźmy do wyników. Niestety, jak nie mam jakiejś tam prezentacji, bo patrzcie, prezentacji to pyk, już wiem, co mówić i trochę się jednak przygotowuję. Zaczęliśmy czwartą kolejkę Ekstraklasy, czyli najlepszej ligi świata według mnie. Od meczu, pięknego meczu, polecam zobaczyć skrót, Lech Śląsk, 1-3 dla Śląska. Na pewno kibice z Wrocławia się nie spodziewali aż takich dobrych wyników. W ostatnich sezonach Śląsk był bardziej tak walczył o utrzymanie, na pewno zaskoczył. Zobaczymy, czy się utrzyma. Pogoń wygrała z Wisłą 1-0. Mogę jeszcze powiedzieć, Zagłębie Lubin wygrało z Arką 2-0. Arka czeka na pierwsze zwycięstwo, zajmuje ostatnie miejsce. Czy tu była jeszcze jakaś sensacja? I Lechia Gdańsk zremisowała, to był ostatni mecz w tej kolejce, w poniedziałek on się odbył, czyli dzisiaj. Zremisowała 1-1. Koszmarny błąd Filipa Mladenovicia, ale ja jeszcze mam nadzieję, nie jest tak źle. Jeszcze warto podkreślić, że Lechia nie przegrała meczu. Teraz przejdźmy do Premier League. Manchester United wygrał 4-0 z Chelsea. Na pewno i przede wszystkim, jak już jesteśmy przy Premier League. W Premier League skończyło się okienko transferowe, czyli kluby z Premier League nie mogą kupować zawodników, ale sprzedawać mogą. Ale jaki transfer ma się odbyć? Jak na przykład jak ktoś idzie wielki, to raczej trzeba na niego kupić zastępcę. A jeżeli tego klub nie może robić, to według mnie nie dojdzie do jakiegoś wielkiego transferu. I również trzeba powiedzieć, jak już jesteśmy przy Premier League, nie dojdzie na pewno już, raczej nie dojdzie do transferu Leroy Sané do Bayernu Monachium, ponieważ Bawarczycy za długo zwlekali z tym transferem i jednak Manchester City raczej już się nie zgodzi. Ale ma być alternatywa dla niego. Perisic z Interu ma dołączyć na wypożyczenie do Bayernu, ale uważam, że to też nie będzie jakaś super opcja, bo Sané jest młodszy, a Perisic ma dołączyć na zasadzie wypożyczenia. Ale uważam, że jeszcze raz to podkreślę, Sané był na pewno lepszy. Zaczęliśmy pierwszą kolejkę Premier League od pogromu. Liverpool wygrał z Norwich City 4-1. Później kolejny pogrom odbył się w sobotę. West Ham Wojtka, jakiego Wojtka? Łukasza Fabiańskiego uległ Manchesterowi City 0-5.
No to wszystko, jeżeli chodzi o Premier League. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Nie mogę już się doczekać, bo to już jest końcówka tego wyjazdu. Nie mogę się doczekać już tego zwiedzania tego stadionu. Jeszcze Wam nie powiem, jaki to stadion. I serdecznie dziękuję, zostawcie łapkę w górę, o suba Was nie proszę, ale możecie. I pa!